Ojciec, a co ty, co ty, co ty? Lecisz gdzieś?
Tak, zabieram cię twoją starą na rocznicę. Idziemy na kręgle.
Na kręgle to niezłe Ohio Race.
Co?
Nic, nieważne.
Dobra, a ty co robisz, synek, w ogóle?
A ja będę wychodził z takim kolegą. O, właśnie wysłał mi mema. Uuu, ale mrozi.
To jak mrozie, to wiesz. Załóż kurtkę, żebyś nie zmarzł.
Nie no, brat jest prawdziwym N P C.
Co? Po pierwsze, to nie jestem twoim bratem, tylko ojcem, a po drugie, nie jestem żadnym pecet.
Nie no, chyba masz dobrą esce, wariacie.
O, jak ty się do mnie wyrażasz?
Doj tam, oj tam. Tato, dasz dwie dyszki na jakieś...
Na co?
No na jakieś, wiesz.
No na jakieś, wiesz, no właśnie nie wiem, możesz powiedzieć normalnie?
Jezu, ojciec, jaki ty jesteś betoniarz. No daj dwie dyszki na jakieś zaza.
Na co? A zresztą, dobra, nieważne, nie ma czasu. Trzymaj tutaj, ale pod jednym warunkiem. Musisz wrócić później, bo wiesz.
Bo co?
No bo wiesz.
Nie wiem. Ojciec, mów, bo jesteś trochę sas.
Bo my dzisiaj z mamą będziemy wieczorem, jak wy to mówicie, robić jakiś Netflix and chill.
Oj, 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 oj.